W Lubaniu z wizytą gościła eurodeputowana do Parlamentu Unii Europejskiej Lidia Geringer de Oedenberg. Szefowa Urzędu Kwestorów Parlamentu Europejskiego odwiedziła lubańskie warsztaty terapii zajęciowej. Wizycie towarzyszyli również goście z Niemiec i z Czech.
Czujemy się wszyscy zaszczyceni, że będziemy gościć panią europoseł w naszej placówce w warsztatach terapii zajęciowej. Mam nadzieję, plan jest taki, że jak przyjedzie, powitamy ją i obejrzy poszczególne pracownie, zobaczy, co nasi uczestnicy robią, bo chociaż to jest sobota wolna, ale jednak większość uczestników zjawiła się na zajęciach, żeby zaprezentować to, co robią. Następnie będzie takie krótkie spotkanie z uczestnikami w sali rekreacyjnej i tam no, będą mieli możliwość zadawania pytań, rozmowy. Może pani europoseł sama od siebie pewnie powie parę słów. No potem planujemy krótki poczęstunek, mały poczęstunek.
Europosłanka zapoznała się z pracą i misją placówki, odwiedziła również pracownie, w których tworzą niepełnosprawni.
Tak, to jest,
To jest maszyna hafciarka, taka skomputeryzowana, ona można powiedzieć, że sama wyszywa.
Na krzesełka takie ślubne, bo teraz jest mowa, białe pokrowce na całe krzesełka.
Tutaj to, to dzieło to też jest jego.
Do góry dwieście godzin robiłem,
Dzień
Witamy pięknie.
To może ja opowiem, witam, nazywam się Marta, bardzo mi niezmiernie miło.
Bardzo miło, Lidia.
Tutaj robimy bardzo dużo ciekawych rzeczy. To jest zrobione ze sznurków.
Tak.
To, to jest, to jest robione ze sznurka również.
Aha, wasza pani zdjęcia robi, tak?
Zaproszenie to
O, właśnie.
Na...
Codziennie jest posiłek. Dzisiaj akurat były łódka, tak szybkośmy przygotowali, więc ta łódka, bo łódka szybko się zrobi, posprząta.
Eurodeputowana podziękowała uczestnikom warsztatów i wręczyła niepełnosprawnym drobne upominki. Zaprosiła również delegację warsztatów do Parlamentu Europejskiego.
Cieszę się, że mogłam zobaczyć tyle pięknych prac, które wykonujecie. Takich bardzo precyzyjnie, pięknie zaplanowanych, wykonanych. Tutaj mamy piękną wystawę również. I chciałabym, dziękując Wam za to, co robicie, również sprezentować drobny taki upominek europejski. Wytłumaczę, na czym ten upominek polega? To jest chustka. Na tej chustce są pewne rysunki, a te rysunki pokazują Parlament Europejski w Brukseli i w Strasburgu. Już tłumaczę. Tutaj, gdzie jest e, słoneczko, bo słoneczko świeci bardzo często w Strasburgu, jest Strasburg. A tu, gdzie jest chmurka i pada deszcz, to jest Bruksela, bo tam bardzo często pada. Ja organizuję takie wizyty do Brukseli i do Strasburga, gdzie polscy obywatele mogą okazję zobaczyć, jak, mają okazję zobaczyć, jak funkcjonuje Parlament Europejski.
Co wy na to?
Posłance zaimponowało funkcjonowanie oraz atmosfera panująca w warsztatach terapii zajęciowej.
Myślę, że to jest taki modelowy ośrodek, gdzie nie tylko uczestnicy warsztatów się czują dobrze, czują się jak u siebie w domu, ale i pracownicy. Dowiedziałam się, że przy tak niewielkiej liczbie osób tutaj zatrudnionych tak wiele można zrobić. Nie ma na przykład, co ze zdziwieniem stwierdzam, widząc idealny wszędzie porządek, nie ma osoby sprzątającej, ponieważ pracownicy i uczestnicy sami sprzątają. Jest piękna atmosfera, jest domowa kuchnia i to jest bardzo pożyteczna i potrzebna praca społecznie. Myślę, że szkoda tylko, że jest spora liczba oczekujących na warsztaty. Tutaj ośrodek może przyjąć tylko trzydzieści osób. No, trzeba by było jednak pomyśleć o tym, żeby zdobyć więcej pieniędzy, uruchomić może jeszcze piętro na górze dla tych osób, które oczekują na taką wyjątkową możliwość tego, żeby się wiele nauczyć, żeby się czuć potrzebnym, żeby egzystować jako pełnoprawny obywatel w naszym społeczeństwie.
Jest po wypadku w dziewięćdziesiątym piątym roku.
Lucjan Żełabowski, ojciec niepełnosprawnego Kuby, uczestnika warsztatów terapii zajęciowej, uważa, że wizyty polityków w takich placówkach są potrzebne, bo przez to niepełnosprawni czują się zauważani przez ludzi z pierwszych stron gazet.
Mój syn jest jednym z najstarszych uczestników tych warsztatów. Jest po wypadku w dziewięćdziesiątym piątym roku. Jest bardzo dobrą rzeczą, że warsztaty istnieją i tego typu ludzie, ale po wypadkach i w inny sposób poszkodowani mogą uczestniczyć w warsztatach. Jest tutaj około trzydziestu uczestników. Dobrze, że pani poseł zwiedza te warsztaty również, bo być może z tego tytułu coś dla warsztatów no, spadnie.
Wizytę podsumowała też szefowa Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Małgorzata Grzesiak.
Niedawno obchodziliśmy dziesięciolecie istnienia. Pani eurodeputowana nie mogła wtedy brać udziału w tym jubileuszu, natomiast krótko po, czyli tydzień po uroczystych obchodach, zapowiedziała wizytę w warsztatach. Stąd dzisiaj jej obecność, łącznie z delegacją z Czech, jak i z Niemiec, która towarzyszy. Pani poseł odwiedza placówki na terenie przygranicznym i między innymi wybrała naszą placówkę jako jedną z wiodących w dziedzinie opieki nad osobami niepełnosprawnymi. My, nie ukrywam, jesteśmy tutaj pionierami, bowiem dziesięć lat temu nasze warsztaty dały początek tej działalności na rzecz opieki, wspierania zainteresowań, rozwoju samodzielności osób z naszego terenu. Dopiero po naszych doświadczeniach takie doświadczenia przejęły placówki w Jeleniej Górze, w Zgorzelcu i w Bolesławcu oraz Lwówku. Dlatego dzisiaj mamy powód do radości podwójny. Raz, że już istniejemy dziesięć lat, a po drugie, że odwiedzają nas często delegacje właśnie z zagranicy i dzisiaj gościmy panią europoseł. Jest to dla nas niezwykły zaszczyt, bowiem jeszcze tej rangi osoba nigdy u nas nie gościła. Były delegacje z zaprzyjaźnionych miast Skjern, Görlitz, Prienai, a dzisiaj, prawda, mamy takiego niezwykłego gościa.
Podczas wizyty w Lubaniu europosłance towarzyszyła Małgorzata Szmajdzińska, żona wicemarszałka Sejmu Jerzego Szmajdzińskiego, który tragicznie zginął w katastrofie smoleńskiej.
Europosłowie to są tacy sami ludzie jak my wszyscy. Europosłowie to nie są tylko osoby takie, które stanowią prawo, które gdzieś tam są daleko od nas w Brukseli czy w Strasburgu, ale to są przede wszystkim obywatele naszego kraju, którzy powinni poznać wszystkie aspekty życia społecznego w naszym kraju, niezależnie od tego, czy to jest coś miłego, czy to jest coś trudnego. A przede wszystkim to powinni poznać, co świadczy o wielkiej woli, ciężkiej pracy i chęci pomagania innym, a ten ośrodek jest tego najlepszym przykładem. Ja zresztą przed chwilą to nawet powiedziałam do Państwa, ja się tu czuję jak w domu, bo tu jest taka wspaniała domowa atmosfera, tyle dobrych rzeczy się robi dla osób, które korzystają z tej terapii. Sama bym się chętnie zapisała na jakieś zajęcia, żeby się nauczyć od tych ludzi, którzy tutaj pracują. Każda aktywność, która służy uspołecznieniu, która niweluje wykluczenie osób, różnych osób o różnej niepełnosprawności, ma kolosalne znaczenie. My wiemy, jak to u nas jeszcze kuleje, jak to, jak to działa, bo, bo to często jest też potrzebna, jest potrzebne przekonanie rodzin tych osób do tego, żeby pozwoliły im po prostu wyjść z domu, żeby się tego nie wstydziły, żeby zostały zaakceptowane. Wszystkiego trzeba uczyć, tak jak trzeba przeciwdziałać rasizmowi i od najmłodszych lat uczyć dzieci, że jak ktoś ma inny kolor skóry, czy jest z innego kontynentu, naprawdę się niczym od nas nie różni i może być też obywatelem Polski, takim samym Polakiem jak my. Tak samo trzeba ludzi uczyć tego, że jak ktoś jest niepełnosprawny fizycznie czy intelektualnie, niezależnie od tego w jakim stopniu, jest takim samym człowiekiem jak my, więc każdy sposób wspierania takiej aktywności jest szalenie ważny. Dlatego świętym obowiązkiem pani europoseł było przyjechanie tutaj i bardzo się cieszę, że jest, tym bardziej, że jest moją koleżanką, znamy się od szkoły podstawowej, byłyśmy w jednym szczepie harcerskim.
Jak nas poinformowała dyrektor biur poselskich Lidii Geringer de Oedenberg Zofia Ulatowska-Rybaj, lubańskie warsztaty terapii zajęciowej mogą liczyć na wsparcie posłanki.